Co dookoła, ale jeszcze raz powtarzam, pół procenta, jeżeli chodzi o lokalizację. Jesteś w Dubaju, wszystko, wszystko wszędzie się buduje, wszystko jest piękne, a my wybieramy te pół procenta. Dlaczego? Dlatego, żebyś miał pewny wzrost, pewny najem i takie miejsce, które pozwala na to, że ty po czterech, pięciu, sześciu latach powiesz:
Witam wszystkich serdecznie, z tej strony Wojtek, ojciec.
Andrzej I syn.
Dzisiaj kolejny odcinek od inwestorów, dla inwestorów. Gdzie jest tak naprawdę dzisiaj przyszłość w Dubaju? Na co Dubaj liczy? Gdzie Dubaj inwestuje przede wszystkim swoje pieniądze, a my się podpinamy.
Najważniejsze jest to, żeby jednak zrozumieć, że w Dubaju oczywiście jest tego wszystkiego tak dużo, że znaleźć w gąszczu te wyjątkowe inwestycje, to jest oczywiście, to kosztuje czas i tego czasu akurat ty poświęcasz najwięcej, jeżeli chodzi o analizę tego wszystkiego. No ale mówmy dzisiaj o Dubai Island.
Perełka tak naprawdę, jeżeli chodzi o Dubaj. Dlaczego? Zawsze musimy wiedzieć jedną rzecz. Jeżeli chodzi o inwestycje, to kiedy się robi z lokalizacji B, lokalizacja A plus. No oczywiście jak wokół nas wszystko się dzieje. Jeżeli rząd inwestuje miliardy w infrastrukturę, w rozwój, w hotele, w restauracje, wtedy tak naprawdę robi się z community, który dzisiaj praktycznie ma tylko plaże i wody, robi się cały master community.
No tak, a już akurat jeżeli chodzi o Dubai Island, to prawda jest tego typu, że ta druga linia, trzecia linia bardzo mocno się teraz buduje. W ogóle jest tam teraz, teraz widać, że ta wyspa będzie zabudowana, że już jest konkretny ruch, no a przede wszystkim najważniejszą rzeczą właściwie na tej wyspie to jest to, że ta wyspa będzie samowystarczalna.
Tak?
Czyli co? Szkoła?
Szkoła, szpital, galeria, już widzimy, przecież fundament jest, szkielet tak naprawdę istnieje, ale dla nas jest ważne, żeby właśnie widzimy jeden, jedną rzecz.
Tak.
Największy wzrost ceny jest wtedy, jak jest cała community samowystarczalna. Właśnie jak są te wszystkie rzeczy dla rodzin, a nie tylko dla turystów. Czyli właśnie szkoła, szpital, ale też galeria do życia codziennego. Bo to, że będzie ponad osiemdziesiąt luksusowych hoteli, to dla nas jest bonus, bo podniesie wartość i czynsz oczywiście naszej nieruchomości.
Ważne jest jeszcze to, że tutaj jest master community. Master community to jest to, że wiecie, że ten właściciel wyspy dokładnie wszystko układa, tak naprawdę każdy jeden projekt i jeszcze jest jedna rzecz, powiedział bardzo wyraźnie, że studia nie ma tutaj na wyspie, nie ma tego klienta, który chce korzystać ze studia, czyli to jest klient na, inny, na inne miejsce w Dubaju, jak wiecie, tam gdzie jest mocno zatłoczone. Aczkolwiek chcę powiedzieć tylko jedną rzecz, że dwa pola golfowe, dziewięć, osiemnaście, zieleń i błękit, tak nazywa się ten projekt, jeżeli mówimy o Dubai Island.
Tak? Tak.
Czyli najważniejszą rzeczą jest to, że będzie bardzo mocno naturalny teren, tak? I druga sprawa, tutaj dwa tysiące trzydziesty rok jest jak gdyby granicą, że to jest wszystko zabudowane. I my mówimy wyraźnie, że pierwszą inwestycją najbardziej dynamiczną to jest koło kasyna, czyli za Dubajem, natomiast drugą podobną to jest właśnie Dubai Island. Tyle, że będzie trwała trochę dłużej, dwa lata na pewno dłużej, a może i trzy. Chodzi tylko o to, że te miejsce zawsze, zawsze już jest pokazane przez przykłady, które mamy.
Liczby i fakty, bo to jest to, po to robimy właśnie te analizy, żeby być przygotowanym i mieć najważniejsze fakty i liczby, bo to się liczy dla inwestora.
Powiem Wam wprost, siedem procent całej powierzchni Dubaju to jest tylko przy wodzie, a z tych siedmiu procent tylko pół procent ma bezpośredni dostęp do plaży. Czyli widzicie pół procenta całego Dubaju dostęp do plaży. I ty-, tylko widzimy jedną rzecz. Te inne lokalizacje, które są przy plaży dzisiaj są pięćdziesiąt do siedemdziesiąt procent. My kupujemy pięćdziesiąt do siedemdziesiąt procent taniej dzisiaj niż w tych community, które są już gotowe. Czy to jest Blue Water, Emaar Beachfront, Palm Jumeirah, Jumeirah Bay, to wszystko już jest gotowe i dlatego tam są inne ceny. Ale jak porównaliśmy teraz analizę, jak one zaczynały na tym samym pierwszym etapie, to to jest właśnie dokładnie ten sam film, tylko że dzisiaj Ty możesz też być częścią właśnie tego filmu. Inwestować i być w pierwszym etapie, bo powiem Wam jeszcze jedną rzecz. Chodzi nam zawsze też o głęboką analizę, czyli jak mamy masterplan, master community, to ważne jest, że musimy też znać plan zagospodarowania.
Tak.
I on tu jest bardzo, tak jak ja powiedział, prosty i przejrzysty do sprawdzenia. Nie ma żadnych studiów, bo się fokusują na klienta premium. Druga rzecz, w pierwszym rzędzie budynki tylko mogą mieć ograniczoną wysokość, w drugim trochę wyżej, w trzecim znowu trochę wyżej, żeby nie było, że z przodu powstanie jeden wielki budynek i nikt już nie ma widoku. Widzimy to po marinie, że one są, ale tam tylko w sumie w pierwszej rzędzie masz widok. W Dubai Island całkiem inny koncept, bardziej właśnie dla rodzin, po to, żeby właśnie żyły i stąd też się bierze galeria, szkoła, e, szpital, wszystko, żeby było do życia. I te, jeszcze jedna ważna rzecz. Dzisiaj już się budują dwa kolejne mosty, które mają mieć lepszy wjazd i wyjazd, czyli infrastruktura niż to, co mamy na Palm Jumeirah. I, i ostatnia rzecz jeszcze dodam, już w zeszłym roku przecież oddali ten nowy most, który nas połączy z Downtown D I F C, czyli z Dubai Island będziemy mieli, mamy już dzisiaj piętnaście minut do centrum.
Tak. Dokładnie, piętnaście minut do centrum. I teraz, teraz zauważcie jedną bardzo ważną rzecz. Na czym polega nasza praca? Nasza praca polega na tym, że jesteśmy w Dubaju, gdzie na każdym rogu buduje się i, i wszędzie jest budowa. I jak wejdziesz, to broszury są przepiękne, w ogóle mówisz, że jest super i teraz przyjeżdża turysta, który mówi tak, okej, ja jestem tydzień czasu w Dubaju, wie pan, zobaczyłem tu, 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 tutaj bym się czuł najlepiej. Szósty rok tu jesteśmy i chcę powiedzieć tylko jedną rzecz, że pamiętajcie o jednej sprawie. Mówimy o pół procenta. Pół procenta lokalizacji z plażą. Dlaczego wybieramy takie projekty? Bo chcemy ograniczyć maksymalnie ryzyko, że ten projekt nie będzie właśnie wzrastał nieprzeciętnie, bo chodzi o wzrost, żeby był nieprzeciętny. Tak. A te przykłady, które, tak jak powiedziałeś, które są przy wodzie, już pokazały, jak to wygląda. I teraz wybierając takie projekty, to musisz wziąć pod uwagę tylko jedną rzecz: od inwestorów dla inwestorów. To jest ta różnica. Dzisiaj jeszcze niektórzy mówią, no ale wie pan, tam te samoloty przecież, kurczę. No właśnie na tym polega e, inwestycja w nieruchomości, że musisz wybiegać do przodu, musisz znać przyszłość. I my analizując to wszystko dokładnie, ty przede wszystkim, jak e, mówię, analizujesz te rzeczy, to wiesz dokładnie, że przede wszystkim to, co będzie za dwa lata, za trzy lata, za cztery lata, to jest to, bo przecież obiekt się buduje trzy i pół roku albo cztery lata nierzadko. Niektórzy myślą, że jak dzisiaj kupił lokal, to od razu jutro jest łopata, jutro już budują, niech pan wyśle pierwsze zdjęcia.
Z reguły to jest osiem miesięcy, kiedy się nic nie dzieje. Pamiętaj, jest tylko jedna rzecz, że trzeba znać cały plan zagospodarowania, wiedzieć co dookoła, ale jeszcze raz powtarzam, pół procenta, jeżeli chodzi o lokalizację. Jesteś w Dubaju, wszystko, wszystko wszędzie się buduje, wszystko jest piękne, a my wybieramy te pół procenta. Dlaczego? Dlatego, żebyś miał pewny wzrost, pewny najem i takie miejsce, które pozwala na to, że ty po czterech, pięciu, sześciu latach powiesz, no nie, no to jest, jak to się mówi, dokładna kopia tego, co było na Palmie, dokładna kopia tego, co było na Blue Water. I pamiętaj jednej rzeczy, że te samoloty dzisiaj tobie sprzyjają, bo jeszcze masz ciekawą właśnie dobrą cenę, bo jutro w dwa tysiące trzydziestym, jak będzie całe lotnisko przeniesione na drugą stronę, wtedy się ludzie obudzą i powiedzą, no faktycznie. A jak już całkowicie przeniosą, bo ludzie oczywiście mówią tak, że wie pan, no ale tam na pewno cargo zostanie, bo ty masz swoje subiektywne myślenie. Przestań. Powiem tak, że najważniejszą rzeczą, jaka jest, to jest wiedza w tym kraju, w którym chcesz inwestować. A my bardzo szybko podejmujemy decyzje emocjonalne. Mercedes, największe, jak to się mówi, osiedle i tak dalej, z Bingati. No cóż ci sprzedawcy mogą mieć innego, jak takie duże projekty, gdzie jest osiem,
E, trzynaście tysięcy.
trzynaście tysięcy, jak to się mówi, mieszkań. Teraz będziecie sobie wynajmowali chyba między sobą. Chociaż całkiem okej, żeby to było jasne. Naprawdę jest, jeżeli chcesz zamieszkać i lubisz takie duże, jak to się mówi, ko-, e, no, e, e, P G R w cudzysłowie chcę powiedzieć, no to oczywiście jest to też dla ciebie miejsce. Ale pamiętaj jednej rzeczy, że ten projekt, który jest na wyspie i przy samej wodzie, to są rzeczy, które my wybieramy tak, aby wyciągamy jak gdyby, wiecie, wykrojone skalpelem, dokładnie w punkt, żeby ten wzrost wartości i najem był najpewniejszy, ale oczywiście łączył się z tym wysokim wzrostem wartości.
I co najważniejsze dla naszych inwestorów, że my jesteśmy na pierwszym etapie, dlatego też kupujemy te całe piętra, żeby w ogóle dostać lokale, bo to jest to, co już nieraz doświadczyliśmy, że ludzie przychodzą, myślą, że a super, zrobię zaliczkę i na pewno będę miał lokal.
Tak.
Ile razy już było, że jak jest bardzo dobra lokalizacja, właśnie z dostępem do plaży, bardzo dobry deweloper, jakość, który dowoził i pokazał, jaką ma jakość, tam, żeby dostać lokal, to jest no prawie że cud. I dlatego kupujemy właśnie całe piętra z naszą g-, największą społecznością inwestorów w Dubaju, po to, żeby mieć na pewno gwarancję, że otrzymamy lokal. I to jest właśnie ta różnica, że my już robimy analizę, zanim w ogóle była lokalizacja znana, już robiliśmy zaliczki, już wiedzieliśmy, że to będzie inwestycja, no bo wiemy, przez to, że jesteśmy z niektórymi deweloperami strategicznym partnerem, no to wiadomo, mamy informacje trochę przed też. I to nasi inwestorzy bardzo docen-, doceniają.
No i jeszcze jest jedna rzecz, jest to powiedzenie, które cały czas, cały czas jest, wiecie, aktualne. Z kim się zadajesz, takim się stajesz. Na tej wyspie, jak mamy, jak to się mówi, z tyłu, to wille są w cenie trzydzieści trzydzieści milionów wille i teraz tak, dwa pola golfowe, na których również będą wille.
No, trzydzieści milionów.
Pamiętajcie, zupełnie inna grupa klientów, którzy są.
Klientów.
I to jest wynajem krótkoterminowy i długoterminowy. Dlatego jeżeli jesteś zainteresowany i szukasz takich dokładnie, wszyscy mówią o perełkach. Ja mówię tylko jedną rzecz. Perełki dzisiaj nazywają, jak to się mówi, rzeczy, które są tak oczywiste i tak y, y, ogólnie dostępne. Natomiast naprawdę perełka to jest to, na co trzeba wydać cholernie dużo czasu na analizę, poświęcić czasu dużo na analizę, po to, żeby po prostu dojść do tych projektów, które mają największy wzrost wartości zaprogramowany, bo taka jest prawda.
Tak. Także jeżeli jesteście zainteresowani właśnie projektem Dubai Island, pod spodem macie linka, nasz numer telefonu też tu widzicie, możecie nam napisać na WhatsAppie, na WhatsAppa i na pewno Wam pomożemy znaleźć i dostać właśnie najciekawsze lokale w najbardziej pożądanych projektach. Z tej strony Wojtek, ojciec.
Andrzej i syn.